Siemanko, siemanko, jestem Leon Kotek. Dzisiaj będziemy jeść se żelki. Tak, będziemy dzisiaj se jeść żelki. Taki nietypowy odcinek. Właśnie skończyłem rozmowę. Tak. Będziemy se jeść żelki. Słodycze, może ktoś zna, może nie zna, ale powinien, bo to nie jest. Czemu jest czarna kamera? O, widać mnie! Wszystko. O Jezus Maria. Widać mnie? Nie, nie widać mnie. Co jest gaman? Dobra. O, widać mnie, tak, widać mnie. Więc będziemy dzisiaj nagrywać z żelkami. Tak, tu otworzyłem. Jeszcze będziemy sobie jeść takie, nie wiem, Kinder jajko, nie? Takie duże. Dobra, więc przyniosę parę żelków i zaczynamy. Mamy więc takie żelki. To są te dwa opakowania, ale te same. Tylko że te są buźki, a te owocem, tak? Więc otwieramy sobie pierwszą paczkę. Jadłem chyba te żelki, możliwe, że wy jedliście więcej razy, ale ja jem inne słodycze niż to. Jadłem chyba z 5 razy to, albo więcej, nie wiem. Możliwe, że z więcej, ale tak sobie przypominam. Więc otworzyliśmy sobie pierwszą paczkę. Na początku banan. No, o Jezus Maria. Banan na początku. Banan, o, banan. Widać? No, banan. I se zaczynamy go jest. Powiem wam, jadłem to kiedyś, ale to kiedyś to było pyszne. Znaczy to mi dziadek z Niemiec przywiózł, więc to są niemcowe żelki, ale w Polsce też są takie. Nie, to są polskie, a to są Niemcy. Bo polskie są żółte.
Kiedyś to jadłem. To jadłem, ale tego nie jadłem. Nigdy. No, nie czaję. Dobra. Teraz nie wiem, co to jest. To. Jak wiecie, co to jest, to w komentarzu napiszcie. Ja pod tym komentarzem sprawdzę wtedy. I wtedy pod tym komentarzem dam serduszko. No, więc można serduszko wygrać, nie? Bo niektóre osoby mają za darmo serduszko. Dobre, fajne. Fajne te. Fajne. No fajne komentarze, nie? Więc no, jak się nie spodoba filmik, to chociaż napiszcie, co było fajnego w tym filmie, że taki nietypowy odcinek, ale żelki, bo dużo niektórych Anglików jedzą takie, wiecie, w woreczkach, nie? Takich. Ja niedługo możliwe, że będę tak, też będę to mieć, bo już się nauczyłem, jak to robić. Ale to będzie trudno trochę. Więc zaczynamy to. Czekajcie, termin zobaczę. Nie wiem. Oczywiście jak ktoś napisze w tym jeszcze, jak ktoś napisze no pod komentarzem banan, no hashtag banan, to dostanie serduszko i będzie mógł coś wygrać. Ale no to dużo będzie osób, jak oczywiście się spodoba filmik. Ale mam nadzieję, że to zrobicie, jak mówię. I mam nadzieję, że to zrobicie, bo to jest taki konkurs, że dostaniecie coś w nagrodę i serduszko. A jak wtedy, jak mówię, nie? To musicie jeszcze... Musicie właśnie to też zrobić. Oznaczyć fragment tego filmiku, jak się podobał, to przypnę serduszko. Jak macie inne komentarze, to nie przypinam. Jak są fajne, to przypinam.
Dobra, mamy takie coś. No to akurat wiem, co to jest. To jest arbuz. Każdy wie, że to arbuz. No. Więc co nagrywamy tak przez cały czas. Zastanawiam się, czy się na bank wam spodoba ten film, bo jedzenie nam zajmie, nie? Oczywiście jeszcze jak jesteś nowy na kanale, to proszę zostawić subskrypcję, lajka, a jak nie masz konta, to załóż, warto. Niedługo, za tydzień będzie kolejny odcinek z Robloxa, z panią Natalią Jankowską. Nie wiem, czy się zgodzi, ale jak się zgodzi, to będzie. Bo już dawno z nią nie było, ale dobra, zdradzę wam, jak napiszcie, właśnie napiszecie hashtag banan, dostaniecie, znaczy znajomi jak do mnie napiszą albo inni, dostaniecie mój numer, czekajcie, bo mój numer dostaniecie i będziecie mogli zadzwonić i nagrywać. Ale to tylko raz, bo potem jak będziecie do mnie wydzwaniać, to was zablokuję. I będziecie, zablokuję wasze komentarze na YouTubie, was zablokuję, żeby się mnie nie wnerwiali. No więc takie życie. Mam połowę paczkę zjedzoną. Zaraz sobie otworzymy tą, zobaczymy, jak to będzie. I mamy... O, patrzcie, jak napiszecie tego pana, to będziecie mieć ze mną nagranie. Jak znajomi będą tego, co mam numer do nich, no to będą ze mną nagrywać. Oczywiście mają wybór Brawl Stars albo Roblox. Albo Block Strike. Jak nie znacie tej gry, na konto oczywiście trzeba, to kiedyś nagram. A to nie jest takie popularne, znaczy to jest nie jest popularny, już bardziej Roblox jest od tego popularny. Więc nie bardzo.
Nie czaję. Czemu to takie popularne? Dobra. Zostało nam jedno do zjedzenia. Dobrze. A nie, jeszcze dwa. Mamy żółty. Żółty arbuz. I to jest ten. Nie pamiętam, ale chyba znacie niektórzy. Zaczynałem to jeść. Trochę długo będzie się przesyłał na YouTube'a. Czy dobrze wiem. No ale tak. Będę wybierać jedną osobę, więc to nie będzie tak jednak warto, bo możliwe, że ta osoba wygra nagranie ze mną na YouTubie. A jeśli chodzi o dziewczyna, to nie wiem, czy Brawl Stars albo inny tam. Ale Roblox też może być, więc... Albo Blox Strike, obojętnie. Ale te trzy muszą być. No więc nie mam co gadać, bo pewnie was zanudzam. I se wejdziemy na jakiś ten. Na czym wejdziemy? Na Roblox może. Albo nie, pokażę wam. Pokażę wam. Czekajcie, tylko jeszcze sprawdzę. Aha, ktoś do mnie wysłał. Wejdę na Robloxa. I... Nie na Robloxa, na Blox Strike. I będziemy tego. Pokażę wam tą grę, jak tak gra, to można ją pograć. Pokażę wam też mój nick. Więc i tak. Dobrze, cięcie, bo jest mała sprawa, więc cięcie. Cięcie, cięcie. Już robię cięcie. Chwilka, chwilka. No, znowu jesteśmy. Już wróciłem. Więc pokażę wam tego Blox Strike. Czyli jedna paczka mam zakończone. Czy ja jeszcze sprawdzę. Tak, tego arbuza przy okazji wiem. Nie musicie widzieć. Potem sobie otworzymy i będziemy kontynuować jedzenie, a przy okazji Blox Strike, znaczy ja długo grałem, więc ja mam już tam uzbierane. Pokażę wam na wszystkim, o co chodzi. Zagramy sobie w zombie mode.
Jak się dziewczynom nie podoba, znaczy na chłopaków będzie, bo zagram, będzie zombie mode. Dla dziewczyn będzie parkour pokazany. Patrzcie, macie Block Strike i zatrzymuję. Chwilę trzeba poczekać. Bo się załaduje. Chwilka, chwilka. Zaraz będzie. O. I tu trzeba konto wybrać. Oczywiście na to nie idę, bo tu więcej mi przychodzą. Znaczy, że nie fani, tylko tu mam małe konto i na tym grałem. Brawo, konto 2. Oczywiście możecie na YouTube bić i zasubskrybować to moje konto. Też. No więc teraz musimy poczekać, aż załaduję z kontem. Jak widzicie, 12 level, bo się bardzo długo wbija. Mam już takie te skiny, bo ja zbieram na takie już bardziej ekstremalne. Ja bardziej wolę tego. Dobra, więc idziemy na Death Run, czyli na początku, patrzcie. Macie taki, nie? Macie play, zagraj. I macie takie coś. Patrz, jak chcesz wejść na macie D, I sobie wybieramy mapy. Ja na przykład sobie wezmę long, albo to, albo to, albo to. Ja wszystko wybieram, no to obojętnie. No to zaczynamy. No, łączeniem. Czyli już jesteśmy. Jak chcesz stworzyć serwer, to jesteś adminem, ale przykro mi, jak jesteś adminem serwera, to nie możesz banować. To jest właśnie przykre, ale można wywalać ludzi jako admin a jako tego, że nie jesteś adminem, tylko graczem, to możesz głosować o wywalenie ludzi. Na przykład ja sobie zagłosuję teraz na Prąd. Tak, no trochę. Wyrzuć. No. Więc tak można wygrać.
Więc tu mamy wszystko. Ja sobie poczekam, żeby nie spaść. No. To tak jest. Oj, oj, oj. Za mocno poleciałem. Szkoda. Na pierwszej rundzie przegrana, szkoda. Ja myślałem, że tak fajnie będzie. No cóż, dobra. Chwilkę pogramy. Pokażę jeszcze woda. Jak wiecie. Ale tak chwilę trzeba poczekać. No to ja ściszę to, bo to jest mocne. I tak tu jest bardzo dobra gra. Polecam ją. Na sklep Play można pisać i się dowiedzieć o tej grze. Oczywiście wy wiecie, jaki mam ten nick, bo tam pokazywałem. Jak pokazywałem. Ja sobie poczekam, żeby nie zginąć. Dobra. No i właśnie mówię, że to jest szybka gra. Na parkurach nie warto. Chwilkę pograliśmy, dwa razy zginęliśmy, przykro mi. A tu macie właśnie Death Run.
Koleś! Koleś, kuźwa, to!
No ja nagrywam! Dobra, poczekajcie, ludzie.
Daj od ładowarki tą czarną, tą końcówkę. To! Ja ładowarkę mam, tylko nie mam wtyczki do prądu.
No to nie umiem.
To gdzie masz tą czarną? U ciebie nie ma, jak jest.
No u mnie nie ma! Ja nagrywam, wyjdź mi stąd.
Tą białą daj mi. I co naładować muszę, tak.
Dobra, ludzie, była techniczna usterka. I no, widzieliście właśnie Death Run i nie wiem, mogę teraz dla chłopców, macie mordercę, ale dla chłopców pójdę na bunny hopa. Na tego. Łączenie. A, akurat. Jest ten. Parkour. O Jezus Maria. Bunny hop, pierwszy kill.
Drugi kill. Trzeci kill. Jaki dobry bunny hopy nie jestem. Więc przykro mi. Więc zaraz będziemy sobie kontynuować jedzenie. Albo nie. Jak będzie kolejny odcinek, to będziemy te kolejne żelki robić. Kurczę, to jest trudne, powiem szczerze. Ale to z dobrym netem można przejść, ale ja nie mam takiego dobrego neta. O Jezus Maria. Dobra. Więc pokazałem, można z dobrym netem to przejść. Wyjdę już z tego. To będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcję. I nie zapomnijcie napisać hashtag banana, żeby napisać hashtag banana i jeszcze, no wiecie, no mówiłem odcinku, już nie pamiętam. To sobie powtórzę najwyżej. Dobra, więc bajo bajo, żegna was Leonek Kotek. Bajo!